Lato w pełni, w szklarni wszystko rośnie, w ogródku jest gorąco, <laughs> trzeba podlewać. No ale wszystko rośnie, tak jak mówiłam, więc jest całkiem nieźle. No i ja przychodzę do Was z kolejnym turem po moim ogródku. Zobaczcie, jak tam od poprzedniego razu wszystko mi urosło. Ja mam na imię Marta i zapraszam Was na kolejny film z serii Pipilotka w ogródku. Ja mam wrażenie, że te papryki tak urosły od poprzedniego razu, że to jest coś niesamowitego. Popatrzcie na ten krzak, jaki on jest wielki. Boże, jak ja sobie przypomnę, jakie one były małe. Miałam sześć krzaków, dwa były nie pod... No one mi się pomieszały. Ja miałam długie z, ze sklepu, wyciągnięte pestki po prostu nasiona i cztery z nasion, takie zwykłe dzwoniaste. <laughs> I no jedna sadzonka mi się tutaj, jak włożyłam, zmarnowała, a reszta rosła jak rosła, tak jak to moje pomidory. Ale no popatrzcie, no nie jest źle, jest tam jedenastego lipca, a tutaj już papryczka jest. Ja naprawdę się spodziewałam, że te moje papryki, to one mi urosną w październiku. W sensie już będą czerwone, nie? Tutaj y, takie już są papryczki, tu takie, więc całkiem, całkiem nieźle, powiem Wam. Zobaczymy, jak one obrodzą, bo te długie, tu chyba też jest jedna długa, tu będzie długa, z tego co widzę. Rosną świetnie, świetnie owocują, chociaż nie wiem, bo popatrzcie, te krzaczki są niższe, więc bardzo możliwe, że ta, która mi się tu zmarnowała, <laughs> tu, to właśnie była ta długa. No, z jednej strony szkoda, z drugiej ja już mówiłam, że ja wolę te takie zwykłe, mięsi, bo one są bardziej mięsiste, a te są bardzo cieniutkie, te dam dzieciaczkom do zjedzenia. No dobra, patrzymy na moją szklarnię. Najpierw Wam zrobię taki overview, czyli taki ogólny widok. Jest gęsto, jest chyba trochę za gęsto, bo powiem Wam od razu, że już wczoraj pryskałam rośliny, bardziej pomidory, bo miałam na liściach brunatną plamistość. Usunęłam te liście, chociaż tu jeszcze możecie zobaczyć. Tu jeszcze możecie zobaczyć plamki. Brunatna plamistość się właśnie tym charakteryzuje, że robią się takie plamki, potem się robią z tyłu plamki. Te, te liście za chwilę usunę. I, no i spryskałam, spryskałam. Popatrzcie, jaki piękny tutaj, jak to się nazywa, komosa mi tutaj <laughs> wyrosła. No, ale wy wiecie, że ja tam nie biegam i nie plewiam. Dlatego są spryskane. Czekam. Środek, którym spryskałam, to jest środek Amistar. Ogólnie poleca się Skorpiona albo taki, albo Topsin, ale podobno Topsin został wycofany. Ja miałam w domu Amistar, bo kiedyś mia- myślałam, że mam alteriozę, altern, no tak jakoś. Więc miałam ten środek, wyczytałam, że jego też można na brunatność, no, plamistość, bo on jest ogólnie na grzyby, no a brunatna plamistość to grzyb, więc no zobaczymy.
Co widzicie tutaj też, co z tego wyniknie. No, szkoda by było tych moich pomidorów. Niedługo jedziemy na urlop. Nie chciałabym, <laughs> żebym wróciła do pomidorów, których nie mam. A popatrzcie, jakie są czerwone. Już czerwienieją. Pozrywałam te, które są pomarańczowe, to głównie były betaluksy, a teraz czekam przynajmniej pięć dni do następnych zbiorów. Tutaj mam te sadzonki sklepowe, te cztery sadzonki to są sadzonki sklepowe i one sklepowe, w sensie pani, od pani kupiłam, wyhodowane. Zdecydowanie no, są szybciej niż te moje, ale te <laughs> moje to była taka porażka, że i tak się cieszę, że, że, że rosną jak rosną, bo popatrzcie, tutaj na przykład już mam fajne owoce. Muszę znowu je trochę poobrywać. Tutaj to chyba będzie raspberry albo ożarowski. Tutaj, o, popatrzcie, jaka sadzonka wychodzi. To jest koktajlowy, dlatego ja go tak... Nie, to nie jest koktajlowy. To jest Oxheart. No, to muszę mu też tutaj poobrywać trochę. E, Tu koktajlowy sam wyszedł, to będzie e, mm, Permini. Tutaj Betalux sobie leży, bo nie ma kto go podwiązać, ale Permini, patrzcie, jakie one ma wielkie owoce. E, Tutaj. Tutaj. To jest sadzonka, która sama sobie się wyhodowała, sama wyszła. Także ja, moje, tata zawsze na mnie krzyczy, że ja puszczam moje koktajle. Tu też, tu jeszcze mam raspberry chyba, tu ożarowski. A tu już idą koktajle i one się tak tutaj mieszają. No i wracając do mojego taty, on na mnie zawsze krzyczy, że ja, ja tak krzyczy, krzyczy. Mówi, czemu ty sobie ich wilków nie poobrywasz? A ja lubię mieć dużo pomidorków koktajlowych i wcale nie muszą, popatrzcie, black cherry, wcale nie muszą być nie wiadomo jak wielkie, bo dzieci mają na jednego gryza, a nie muszą, nie chlapią się tym black cherry kolejny. To też, to jest też samosiejka, to. Więc ja je tak zostawiam i puszczam je samopas. Teraz cały czas mam szklarnię otwartą, cały czas wietrzę. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu taka marna była sadzonka ogórka szklarniowego. W końcu ruszył, w końcu będzie. Fajnie, bo z drugiej strony mam też ogórka szklarniowego i jego już bierze mączniak rzekomy. Już ma poobrywane liście, ale no teraz przy tym pryskaniu o niego też zahaczyłam, bo też ten amistar jest na mączniaka rzekomego, więc może coś, coś się uda, bo widzicie, ja tu pozbieram cztery, wczoraj te cztery wielkie ogóry, a teraz tutaj szukam, szukam, szukam i takie rzeczy się dzieją. Więc nie wiem, czy nie zapylone, czy co się dzieje, czy on mi jeszcze jakieś y, ogóry da, bo tutaj widzicie, tu, tu to jest, tu wszystko żółknie, więc zobaczymy, ale no mówię, y, mam Tu, no zobaczymy, czy z tego coś będzie. Mam w domu sadzonkę, dwie sadzonki, a jedną chcę sąsiadce dać, więc wezmę sobie tutaj, włożę ją, jak jeżeli by już ten, te nie działały. Nie, tą sadzonkę drugą sobie włożę z drugiej strony, a pobiorę sobie z tej zdrowej rośliny jeszcze sadzonki i jakby co to po urlopie jeszcze wsadzę, bo my zjadamy ogórki ilościami hurtowymi. Tutaj znowu black cherry. Piękny, to, to będą grona takie, będziemy się zajadać. Tutaj był red, jakiś czerwony, red cherry, <laughs> czerwony koktajlowy. Widzicie, jakie niedobory? E, też już pryskałam. Niedobory magnezu. I ja popryskałam siarczanem magnezu i mam nadzieję, że już te niedobory no, się skończą. Niestety to się trochę skumulowało razem z tym opryskiem na, e, um, na tego grzyba, także nie wiem, co to będzie. Tutaj citrus mini, jestem bardzo go ciekawa, bo mam go pierwszy raz. Fajny kształt mają te pomidorki. E, cytrus, ja cały czas mówię, ja już wam to mówiłam, mini, bo ja je tak miałam podpisane. A tutaj chyba perun. To jest taki gruszkowy, ale trochę inny. Tu jest, tu jest pear, to jest gruszko, gruszkowy żółty, a to jest ten jest perun. E, i on ma trochę inny kolor. No zobaczymy. Tutaj różnego rodzaju pomidorki, jak widzicie, sobie rosną. Jest ich trochę i to są, popatrzcie na to. Już mi się normalnie łamie gałązka, nie wiem, czy one <laughs> dojrzeją. Mm, bardzo bym chciała. Nie wiem, czy jakoś ich nie skleić taśmą. Muszę pogadać z mężem, może by coś tutaj zaradził. A nawet nie wiem, co to jest. O, popatrzcie, tutaj mi e, kret kopał. No, niestety. E, to chyba będzie ten, e, no, malinowy. Tutaj jeszcze. Tu jest Oxheart, czyli bawole serce. Przynajmniej tak był podpisany, ale kształt, no zobaczymy. Tutaj Betalux już mi kilka owoców wydał. Kolejne pomarańczeją. <laughs> Tutaj też Betalux. Także tych pomidorków dość fajnie dużo jest. Zobaczymy. Popatrzcie, no. Fajnie. To jest ożarowski. Ożarowskie są pyszne. Zobaczymy, no jak to będzie z tą zarazą. Na tej stronie w ogóle tej zarazy nie widać. Nawet tych niedoborów nie widać, tylko betaluksy wzięła też. Ja widziałam dzisiaj na forum, że pani też mówi, że najbardziej na niedobory widać na betaluksach. Może dlatego, że one mają aż tyle owoców i one potrzebują tego magnezu więcej. Tu jeszcze widać niedobory, czy tu już plamistość? Hmm, plamistość. Także listek do urwania. Nie, do ucięcia, potem utnę. E, także no, <laughs> trzymajcie kciuki. No i tutaj ogórek sobie rośnie z pomidorem. Tu mam takie w donicach, bo już nie miałam miejsca. No patrzcie, jak te betaluksy, ile one mają kwiatów, ile one mają e, te, te owoców. E, tutaj black cherry. No będę tego trochę miała. E, mam nadzieję, że ta perspektywa, z której nagrywam, nie jest aż taka tragiczna. Tu sałaty. Powiedzcie mi w końcu w komentarzach, kobieto, wysadź te sałaty, bo przydałyby się, bo nie mam już ani jednej. I kukurydza też ją bym gdzieś musiała wysadzić. No zobaczymy, jak to będzie. Przenieśmy się teraz do e, na dwór. Tu by nastąpiły zmiany. Pokażę Wam w przewitce, bo nagrywałam, jak wyrywałam cebulę.
E, więc wyrwałam cebulę i czosnki też już w końcu. Wykopałam czosnki, super się wykopuje e, widłami. Super mi wyszły, pokażę Wam potem, bo się suszą. I posadziłam brokuły, kalafiory i kapusty. Trochę czekały, więc wyglądają marnie. Zobaczymy, co z nich w ogóle będzie. Czy mi coś ich nie zeżre, bo tu już widzę, że coś mi zaczyna je żreć. E, <laughs> za przeproszeniem. Także no, nie wiem, czy coś z tego będzie. Tutaj miałam dziurę po nornicy i chyba kret mi się tutaj <laughs> wrył i mi ją zakopał. Tutaj miałam posadzone między tymi cebulami posiane marchewki, więc tych marchewek troszkę mam. Nie jakąś zawrotną ilość, ale zawsze coś, zaraz kichnę. No i tutaj muszę zrobić porządek po tych mm, czosnkach. E, przepraszam Was. E, no i coś tam posadzić. Tu są chyba kapusty, ale coś mi marnieją. No nic, najwyżej po prostu. No, trochę, nie wydałam nie wiadomo ile na te sadzonki, no ale jednak wolałabym, żeby coś z nich wyszło. Tu rukola już przekwitnięta, może trzeba by posiać nową. A tutaj kupiłam sobie w końcu pietruszkę naciową, bo mi któraś z Was napisała, że po prostu bardzo słabo kiełkuje. Ja mam takie doświadczenie, że mi super kiełkowała dwa lata wstecz i rok wstecz, ale no w tym roku nie wyszło, więc sobie kupiłam i sobie rośnie. Kupiłam sobie dwie sadzonki i będę miała. No, a mięta w tym roku jakoś tak słabo. Dobrze, że mi tutaj w ogród, w, na łące za płotem też mięta rośnie. <laughs> Przejdźmy jeszcze do kukurydz. Kukurydza, e, żywokost. Właśnie muszę, mam gnojówkę, muszę podlać jeszcze przy, w tym tygodniu. E, kukurydzę, sałaty, czekam <laughs> na nasiona. Mm, co tam jeszcze mam fajnego? Ogórki w tym roku będą puszczone na ten, na siatce. I tutaj też muszę je znowu poprzeplatać. Już powoli, powoli zaczynają ogóreczki rosnąć. Patrzcie, patrzcie, jest pan ogórek. Zobaczymy, czy będę zadowolona z takiej formy prowadzenia ogórków. No zobaczymy. Tutaj mam szpinak nowozelandzki, trochę się do niego przekonałam, a już zaczyna kwitnąć. E, po prostu trzeba go dłużej gotować i jeść na wytrawnie, nie dawać do placuszków, e, bo on wtedy czuć go tak, taki, no, taką surowością jego. A jak go dobrze przysmażycie z kurczaczkiem i poddusicie, czy tam po prostu z fetą, to jest całkiem dobry. A tu mamy ten, tu mamy yy, buraczki. Buraczki niewyblewione, ale już przerwane. Yy, coś z nich może będzie. Jakoś w tym roku mało serca do nich przykładam. Yy, ale może coś z tego będzie. No popatrzcie, no źle nie jest. Źle nie jest. Także, a nie widzicie za tym liściem. Też mi się słońce odbija i się nie da zobaczyć. Sałaty niewyrwane. Tutaj mi coś mocno pogryzło liście tych um, Kalarep, więc nie wiem, czy z nich coś będzie, ale, ale może. I tutaj fasolkę, która miała być, a której nie ma. Jakieś marne tu sadzonki dosadzałam e, po prostu. A tutaj ta moja fioletowa, e, no jest jej trochę, ale na moje, nasze potrzeby jest tego bardzo mało. Chyba będę po prostu od mamy, za, tak za przeproszenie mówiąc, sępić. E, w przyszłym roku robię rozsady. Na sto procent robię w przyszłym roku rozsady. No pyszna jest ta fasolka fioletowa. Ona po ugotowaniu jest zielona, także się nie cieszcie. <laughs> Ale no widzicie, jak to jest. Tutaj jeszcze przejdę. Tu mam jeszcze takie ogórki, więc muszę je podlać, bo one już dzisiaj naprawdę mają dosyć. Zaraz to zrobię. Ale już popatrzcie, już są ogóreczki i to po prostu sadzonki, które mi zostały, więc postanowiłam jakoś coś z nimi zrobić. A tu <laughs> ogóry, ogóry, Boże, ziemniory. Trochę za dużo ich włożyłam do takiego tego małego wora, ale tutaj mam kieszonkę, więc mogę je tam sukcesywnie wybierać. No i to w sumie tyle. Miałam Wam jeszcze pokazać. Czosnki się suszą od kilku dni, a cebulę od ponad tygodnia. Będę czosnki y, zawiązywać niedługo. Część czosnków zamrożę, bo taki, taką też radę dostałam od koleżanki. E, zamrożę mm, i <clears throat> po prostu o, jak to się mówi, no rozdzielę te ząbki i je zamrożę po prostu i, i podobno to jest super sposób. A te najmniejsze wykorzystam na przyszły rok, w sensie na przyszły rok w listopadzie do sadzenia. Cebuli, cebul nie powiążę, to też jest super sposób, ale bardzo dużo mi się szczypioru urwało, więc yy, nie zrobię tego. Coś jedzie. Ale yy, no, my to szybko przejemy. Tego nie jest dużo, no niestety część zjadła nornica, więc tak te takie najzdrowiej wyglądające zostawię w garażu, a te takie mniej zdrowo wyglądające, czyli yy, gdzieś tam z jakimiś ubytkami, bez szczypioru, yy, wezmę do domu, po prostu wezmę do domu. Jak zobaczę, że mi się zaczynają psuć, to super sposobem jest też posiekanie i włożenie, poporcjowanie i włożenie do zamrażarki. Możecie sobie na przykład do foremek od mafinek posiekać, zamrozić i potem wyjąć i po, po w worku, bo one się pewnie posklejają i w worku trzymać. No, także tyle. Także tak to u mnie wygląda. Jak na to, że no nie poświęcam w pełni swojego wolnego czasu na ogródek, to jestem dość zadowolona, nie jestem jakoś umęczona tym ogródkiem, podlewaniem. Teraz dużo padało, także jest całkiem okej. No, dzisiaj trzeba podlać, bo jest dość gorąco.
Chociaż wczoraj też troszkę popadało. E, trzymajcie kciuki za moje pomidory i tą zarazę, która... A, sobie przełożyłam kabel, <laughs> żeby po nim nie deptać. Także trzymajcie za mnie kciuki, a raczej za moje pomidory i za zarazę, żeby ich... Znaczy za zarazę nie trzymajcie kciuków, żeby ich nie zjadła. E, dajcie znać, jak tam wasze, wasze pomidory, jak tam wasze ogórki, jak tam wasze uprawy. Bardzo lubię czytać wasze komentarze na temat waszych sukcesów. E, no i tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, bardzo miło mi będzie, jeśli to zrobicie. No i zapraszam Was na mój profil na Instagramie pipilotka kropka p l i mam nadzieję, że spotkamy się przy następnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!